Witam Was. Wbiliśmy 500 subskrypcji na kanał, co jest tutaj ogólnie widoczne. To zaraz to też oczywiście wyświetlimy mój kanał. Jak widzicie, jest 500 subskrypcji. Ale dobra. Ale obiecałem konkurs na 500 subskrypcji, więc będzie konkurs na 500 subskrypcji. Ale pierw zasady konkursu. Czyli co ważne, no trzeba mnie oczywiście subskrybować. Druga bardzo ważna zasada, oglądam ten film do końca, bo to będzie sprawdzane bez przewijania. I oczywiście trzeba zostawić przy tym filmie łapkę w górę i komentarzyk. A jaki komentarzyk, to zaraz wam powiem, jak napisać ten komentarzyk. Trzecia zasada, subskrypcje muszą być na publiczne, by mogło wylosować komentarz, bo tak będę miał ustawione, że tylko subskrybenci publiczni będą mogli mieć wylosowany komentarz. Dobrze. I zasada jest jeszcze jedna, oczywiście trzeba mieć jakiś rodzaj kontaktu, Messenger, Discord, ale to wszystko będzie już w dalszej części filmu. Dobrze. Pierwsze co trzeba zrobić, to wejść pod ten mój filmik, który teraz będzie. Ja tu akurat zrobię na przykładzie tego filmiku. Czyli wpisujecie, pierwsze co wpisujecie w komentarzach, by móc wygrać, wpisujecie swój nick z Robloxa, czyli tak. N I C K Roblox. Czy wiadomo, że nick Roblox, dwukropek, nie tego, <clears throat> dwukropek i wpisujecie swój nick. Dam na moim przykładzie nicku, czyli tym na przykład, na którym nagrywam, przykładzie nicku, czyli nie wpisujecie ten nick z Milion ten Mafia, tak jak ja, tylko ten nick z tą małpką. Vvvvdawid YouTube, ten nick macie wpisać, pamiętajcie. Dobra. Więc lecimy dalej. Nick VVV Dawid podłoga YouTube. Dobra. Klikacie Enter.
I wpisujecie test NICK i tutaj podkreślacie, czy macie Messengera, czy Discorda. Mi to w sumie obojętnie, ale tu musicie dać. Ja dam akurat DC. Możecie DC, czy Discord napisać. A jeśli byście chcieli Messenger, no to MES wystarczy, albo po prostu całą nazwę Messenger. Nick DC, w moim przypadku będzie nick DC, to jest VVV Dawid. No i hashtag też możecie podać, ale bardziej, no, ja nie pamiętam mojego oczywiście hashtagu, więc szybko się wejdę. Gdzie to będzie, gdzie to będzie, tutaj. Aha, nie o to mi chodziło. Chodziło mi, żeby hashtag pokazać. O, to jest hashtag. Halo, hashtag 6388. Dobra, tutaj będzie. Hashtag 6388. Oczywiście linka, znaczy nazwa moja to też ta będzie skopiowana w tym odcinku, żeby będziecie mogli mnie dodać. I napiszcie, jakie macie po prostu zdjęcie, by nie było. Chociaż jak będzie ten hashtag, to chyba i tak będę mógł sprawdzić, ale zdjęcie też możecie w razie czegoś napisać. Czyli ja mam Umbreona na czarnym, no na niebieskim tle, ale Umbreon to już będę wiedział, co to jest na przykład. Zdjęcie Umbreon na z księżycem, o. Bo to jest bardziej w księżycową noc. Tak, i to jest bardzo ważne, by było zawarte w tym komentarzu, bo to będzie niezbędne, by wygrać w ogóle. Dobrze. I jak już dajcie nick z Roblox, dajcie nick na DC lub Messengera, to teraz trzeba jakieś słowo, oczywiście klucz do wygrania, czyli w tym przypadku podajecie swoje ulubione pojazdy z Reala. Mój no to jest Koenigsegg. No i możecie podać model, na przykład, znaczy nie musi się model, ale ja na przykład podam model Agera RS oraz jest co. Dobra, ja na przykład podałem model, bo chciałem, ale to nie jest akurat wymagane. Ale wymagane jest, żeby podać swoje ulubione auto. I żeby to miało ręce i nogi, no to damy ulubione auto z... Co jest? Z Reala. Dwukropek. O. Dobrze. Jako następne dajecie ulubione auto w Jailbreak lub JB możecie napisać, dwukropek. No u mnie no to jest co and, albo możecie też pisać i, bo wiadomo, i torpedo, no a drugim moim no to jest ulubionym w Jailbreaku, to wam powiem, ale tego nie musicie pisać, tego nie piszę. Ulubionym jest po prostu Nissan GTR. Ja tu przygotowałem, tylko pewnie już znikły te auta, no właśnie, widziałem, że wszystkie znikną akurat. Ale ogólnie, jak widzicie, no najczęściej jeżdżę właśnie teraz tym ostatnim GTR-em, a tak to jest co lub po prostu Torpedo, więc po prostu ja te auta lubię najbardziej w Jailbreaku. Miałem tutaj przygotowane, ale oczywiście znikły, jak widzieliście nawet, że znikły. Więc no, dobra, jeszcze drugiego nie będę spełnił, ale wiecie, o co chodzi. Po prostu wpisujecie swój ulubione auto w Jailbreaku lub jak nie gracie w Jailbreaka, no to piszecie, że nie gracie po prostu w Jailbreaka. Dobrze, dobrze, dobrze. Ale w realu na pewno ktoś ma swoją ulubioną jakąś markę samochodu. No i możecie napisać, jaki jest wasz ulubiony model. Bo ja tak jak napisałem dwa modele, bo są tak samo, w sumie tak samo lubię je w takiej samej kwestii. No, dobra, wracamy. No i co? I jeszcze możecie też napisać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony fragment Znaczy może tego filmu nie, bo tutaj nie będzie w sumie jakiegoś fajnego fragmentu, ale jaki jest wasz ulubiony film na moim kanale, który był dla was na przykład najśmieszniejszy, albo coś wam pomógł, albo coś takiego. W moim przypadku dam na przykład live event. Jeszcze sprawdzę, ale to chyba był 2020 ja i brak. Jeszcze na szybko się sprawdzę ten live event, z którego roku był, żeby nie było źle. Jeszcze swój kanał, wideo, dobra. W dół, w dół, w dół, w dół, w dół. On będzie gdzieś tutaj. To jest to. 3 lata temu, tak, no to jest 2023, czwarty, no to 2021 był. Nie piszę, kiedy dokładnie był dodany, czy nie? Mi nie pisze akurat, kiedy dokładnie był dodany, ale chyba to i tak mogę sprawdzić. Sekundeczkę, sekundeczkę, sekundeczkę. Tak szybkiego sprawdzam. Nie, po prostu piszę 3 lata temu, nie piszę dokładnej daty. No 3 lata temu, no to 2021 czy 2020, nie, piszę 5 kwietnia 2020, no dobrze, dobrze, tutaj piszę, nieważne, ślepy jestem. No, ale to już każdy wie, że ślepy jestem. Dobra, no i jak widzicie, no, jak lubię tak samo tego, tak samo jak torpedo, czyli RS-kę i chyba mi i tak znikło to auto, bo długo w nim nie siedziałem. To są moje dwa ulubione auta w jailbreaku. Okej, dobra, dobra. Ale to się wyłączmy, Discord jest niepotrzebny. Dobrze. I jak już to żeście wpisali, a jeszcze żeby to miało ręce i nogi, ulubiony film, dwukropek, żeby się wygodnie oczywiście czytało. No i co? No i to jest rzecz, która jest wam potrzebna, żeby wziąć udział. Tego tutaj będziecie mieli po tym odcinkiem wbijanie level 5 przykład, jak to po prostu zrobić.
I co? Ale to nie wszystko, żeby wygrać oczywiście ten konkurs jest potrzebne. To jest oczywiście rzecz bardzo ważna. Dlatego dam ten komentarz, żebyście mieli. Dobrze. I jeszcze trzeba, żeby wygrać, to jeszcze musicie być na mojej grupie Roblox, gdzie link oczywiście jest tutaj podany zawsze w opisie filmu, pod każdym filmem. Link do grupy DC jest tutaj, link do grupy Roblox i link do gry. To mnie interesuje link do grupy tego i musicie być w tej grupie, żebym mógł wam dać Robuxy. A tak, bo do wygrania będzie 1500 Robuxów. Już wam pokazuję, bo już kupiłem te Robuxy, znaczy przesłałem na grupę dokładnie. Jak widzicie, przesłałem 1500 Robuxów, ale czego jest 2100, to już się dowiecie. Czego, bo nie będzie tylko jednego zwycięzcy. Pierwszy zwycięzca dostanie 1500 Robuxów z grupy i autko z mojego drugiego konta Frost, to nie będę miał w ulubionych raczej, Frostrawkę sezonu 19, bo mam takich po prostu jeden w zapasie, więc mogę oczywiście dać. I co? Bo to na 500 subów, więc jeszcze dostanie w Jailbreaku. Oczywiście jeśli nie gra Jailbreaka, to nie musicie po prostu go dostać. Możecie po prostu na Discordzie już się będę to ustalał. Ale pierwsza osoba dostanie 1500 Robuxów, Frostravera. No i cóż, i tyle, co jeśli chodzi o pierwszą osobę, co dostanie. Ale dalej mówiąc, to będzie jeszcze po tym konkursie jeden konkurs, to też będzie na 500 subów, ale to będzie konkurs losowanie drugiej osoby, która wygra 600 Robuxów. Więc będzie dwóch zwycięzców. Jeden dostanie tą główną nagrodę, czyli to autko z Jailbreaka 1500 Robuxów, a drugi dostanie nagrodę pocieszenia 600 Robuxów z grupy, ale to też trzeba być oczywiście na grupie.
I oczywiście polecam oglądać wszystkie filmy, które się pojawią, bo będę to sprawdzał, czy oglądacie filmy, które się pojawią. Nie muszą być akurat do końca te filmy oglądane, ale miło by było. Będę oczywiście sprawdzał, czy są do końca, czy nie oglądane filmy, bo w Roblox Studio to ja mogę się sprawdzać statystyki, ile kto oglądał, czy ktoś przewijał film, czy nie przewijał, więc ten film, który nagrywam, nie może być przewijany, bo taka osoba od razu zostanie dyskwalifikowana. No i musi być oglądnięte do końca i subskrypcja cała. Więc co? Ile czasu będzie na ten konkurs? Na ten konkurs będzie czasu, od razu mówię, że będzie tydzień czasu, bo mniej więcej tyle powinny dojść Robuxy i tyle trwa, jeśli dołączyć do grupy, żeby móc dać Robuxy. Jeśli oczywiście wygrana osoba dołączy, nie wiem, na przykład w połowie czasu, bo oglądam po 3 dniach, no to się napiszę, poczeka po prostu z tym odcinkiem oddania, kiedy będę mógł już jej dać te Robuxy, więc zapraszam Was do komentowania. Oczywiście linki wszystkie będą w opisie na DC, będzie mój nick tego na DC, na priwa, by tego. Jeśli Messengera, to już będę się z nim dogadywać, po prostu ja go dodam i się już z nim dogadam na mesie. No i oczywiście zapomniałem dodać bardzo ważnej rzeczy. Będzie oczywiście sprawdzana tożsamość, czyli czego każę podać w filmie DC lub Messengera. I jak wygląda zdjęcie, ponieważ to będzie sprawdzane. Po pierwsze, czy się zdjęcie zgadza, czy nikt z DC lub Messengera się zgadza. I do tego jeszcze, słuchajcie, będzie oczywiście musieli wysłać na ten DC po prostu screena z napisanego komentarza swojego konta. Oczywiście. I tego. I tego. No. Więc jak na razie komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Ja się z wami żegnam. Piszcie komentarze. Na razie i cześć. Bye.